Siemka, z tej strony Sanoczanka Wariatka oraz
M P Storm trzy.
witamy Was znowu w odcinku Slenderman Sanatorium. Tym razem postaramy się mieć wreszcie osiem kartek. Jak nam się uda, to będziemy świętować. A jeśli nie, no to M P Storm przygotuje mi trumnę.
<laughs> W ostatnim odcinku e, zebraliśmy bodajże chyba sześć kartek.
Tak.
I dzisiaj spróbujemy no zebrać osiem. <laughs> Tą magiczną jakże cyferkę.
A jak nam śmietanka przeszkodzi, to tą śmietankę użyję do kawy. Jakie piękne logo.
Kto gra?
Ty!
Ahaha.
No to zaczynamy.
Kolekt... O.
All eight pages. Jedź. Ta sama droga?
E, idę...
E, jest ta sama droga?
No.
No, wpierdalam paluszki też, dobrze.
<laughs> No tak, zajadamy się paluszkami, drodzy widzowie.
I popijamy herbatką.
Także z, także z góry, no.
Przepraszamy.
Także z góry przepraszamy za różne takie e, szelesty, chrupanie. <laughs> Za zaktuszenie się też przepraszamy.
To moja, to moja wina, nie do tej rury poszło.
E, e, jakiej rury? Kanalizacyjnej?
Tak. Do wodociągu.
E, tak, e, tak może swoją drogą to widzowie powiedzcie mi, e, z czym wy lubicie jeść paluszki, bo ja na przykład lubię sobie paluszki pomaczać e, z herbatą.
Z czekoladą.
Kto? Ty?
Ja.
No. Sanocza, Sanoczanka Wariatka lubi jeść e, z czekoladą, a wy widzowie z czym lubicie?
To co ty? Ze spermą.
Jest tam, jest! Bez jaj.
Mam się udławić tymi paluszkami przez niego?
Nie, proszę cię, nie dław się!
Dobra.
Jest tam, widziałaś go?
Nie, bo za szybko chodzisz.
Tu jest karteczka, tu jest, tu jest.
Tylko żeby go jego tu nie było.
Pomagaj mi, proszę cię, bo ja się strasznie boję.
To jest stara krowa. Się boisz? Paluszki gubię!
Paluszki gubisz.
Gubię! Żebyś wiedział. Ech.
Ja zebrałam to fajnie. Teraz papa.
Co on? What?
What? Ty, ty, ty biegnij, ja nie.
Tu?
No.
Proszę, graj!
No, pocałuj mnie w granie, ja zagram w co innego. W kucyki pony.
Patrz na ekran!
Patrzę się cały czas. Jakieś rury. Lwiątko.
Lwiątko! Pomóż mi.
Idź prosto.
Nie krusz.
Przepraszam.
Prosto.
Prosto.
Tu jest kartka.
Była. Idź prosto.
Tu?
No.
Gdzie?
Tu.
Tu? Skręcać?
Prosto.
Gdzie teraz?
A w lewo? Co to jest? Ej.
Co?
O, pralki.
Praleczki, praleczki, pralinki, strinki, jak ja...
Lepiej się nie wracaj.
Co?
Lepiej się nie odwracaj.
Czemu?
Chcesz mieć przywitanie tak jak na...
Gdzie teraz?
W prawo, w lewo, prosto, w drzewo. Idź na to półkole. Akurat idziemy na to półkole. Na szczęście go tu nie ma. Mm.
Gdzie teraz?
Jeszcze zostało nam Nowhere to Run i Always Watching.
Oh my god! Proszę, mów coś, bo ja się boję, jak ty nie mówisz. On tam jest, on tam jest! On tam goni nas, ciągle widzi Slenderman.
Spider-Man!
Gdzie jest?
Prosto. Ew. A nie. Czekaj, gdzie, gdzie, gdzie my w ogóle jesteśmy?
No tu na starcie.
W lewo. I tu.
Tu?
Jezus Maria, człowieku.
Kur, kur, kur.
Kula, tak.
Siedem na osiem kartek. Gdzie teraz?
Idź prosto! O tu! Jezu, przejdziemy
Proszę cię! W imię Ojca, Syna, Ducha Świętego!
Amen. Fuck! Biegnij przodem, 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 przodem!
Przodem, przodem! Przodem, przodem, przodem!
Przodem, przodem, przodem. Nie, prosto, prosto cały czas, prosto, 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 prosto. No biegnij! W prawo!
Gdzie teraz?
Brawo, tu! Tu są drzwi!
Uff, za którym to razem przeszliśmy?
Za drugi... Za dziesiątym? A drugi raz w życiu.
Nie wiem, za którym razem, ale jest, udało się!
Dziękujemy Wam i prosimy o, o komentowanie filmiku, a będziemy dodawać więcej, nie tylko tę rundę.